Hola, buenos dias. Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie na Fuerteventurze. Ja jestem Aneta, jestem rezydentką biura podróży Rainbow na tej właśnie wyspie. Bardzo szczęśliwą rezydentką, ponieważ wczoraj przylecieli do nas pierwsi goście z Polski. A teraz jestem po spotkaniach informacyjnych z gośćmi i czekam tutaj również na Państwa. Hasta luego, do zobaczenia.
Jak mija pierwszy dzień na Fuercie?
Rewelacja. Ja po prostu czuję się jak w raju w tym momencie. Czego ja więcej do szczęścia potrzebuję? Jest świetnie. Pogoda jest w ogóle niedługo jeszcze ma być totalnie słonecznie. Mam basenik, mam palmy, czyli to, co potrzebowałam. Oczywiście drinka też mam, jak coś. Także idealnie, idealnie, dzięki. Super jest, naprawdę.
A jakie są dalsze plany na pobyt?
No, na razie wykupiliśmy na jutro wycieczkę, jedziemy pozwiedzać sobie wyspę. Marcin dzisiaj dzwonił i wynajmiemy sobie jakiś skuterek, pojeździmy sobie jeszcze na własną rękę po skuterku, no i dalej zobaczymy.
Super, to życzę dalszej radosnej laby i pewnie się jutro zobaczymy na wycieczce.
Dzięki wielkie, do zobaczenia.